Jest naprawdę niewiele okazji, które sprawiłyby, że zamiast robić content lorowy, będę rozmawiał trochę o czymś innym, ale wersja 5.0, a w zasadzie livestream do wersji 5.0 jest, no myślę, tą okazją. Wreszcie Genshin poszedł po rozum do głowy, MiHoYo poszło po rozum do głowy, zaczęli nas dostrzegać, Genshin może w końcu robić rzeczy, no które czekaliśmy naprawdę długo. Naprawdę dostaliśmy bardzo, bardzo dużo ciekawych zmian, które bardzo pozytywnie wpłyną na naszą rozgrywkę i postanowiłem trochę o nich pogadać, bo myślę, że są na tyle ważne, że trzeba o nich mówić. Po drugie, są na tyle ważne, że dużo osób będzie o tym mówić. No i to jest rzecz, o której ja też chciałem trochę pomówić, a skoro już wstałem na ten livestream o 6 rano, no to wykorzystajmy ten czas i o tym porozmawiajmy. Słuchajcie, przede wszystkim to nie jest naprawdę clickbait. Dostaniemy w końcu, myślę, że w końcu, po wielu, wielu clickbaitach przez ostatnie lata, które wpakowały się na YouTubie wszędzie, gdzie tylko się dało, przy okazji rocznicy Genshinowej, tym razem faktycznie dostaniemy wybór pięciogwiazdkowej postaci, moi drodzy. To, co widzicie, nie jest kłamstwem, nie jest skamem, powinienem być bardziej ucieszony, ale jestem strasznie zmęczony po porannym streamie. Niemniej jednak, słuchajcie, naprawdę dostaniemy pięciogwiazdkową postać do wyboru. Wynika to z tego, że jest to już wersja 5.0, jest to wersja 5.0, która wychodzi w czasie, który nakłada się z czasem, gdy Genshin ma swoją rocznicę, dlatego ta wersja, ten livestream był tak napakowany w informacje, bo nie dość, że mamy nową nację, to mamy też rocznicę Genshina, coś, o czym wiele pewnie osób zapomniało, no ale jednak. Słuchajcie, tak będzie do wyboru pięciogwiazdkowa postać, pięciogwiazdkowa postać, którą będziemy wybierać spośród postaci ze standardowego baneru, także czy jest to coś wielkiego? Myślę, że tak, myślę, że wciąż tak, myślę, że no nie jest to, wiecie, wybór dowolnej postaci, jaka jest w grze, ale jest to, kurczę, no jednak wybór pięciogwiazdkowej postaci z wishów standardowych, które są naprawdę w porządku, szczególnie Tighnari jest bardzo, bardzo, bardzo solidną postacią. Posiadanie Jean, posiadanie Mony, posiadanie Dehyi, myślę, że też jest w porządku. Na pewno jest to postać, którą będziecie chcieli uzyskać. Będziecie mogli po prostu ją sobie normalnie wybrać z selektora, który pojawi się w grze. Nie jest powiedziane jeszcze kiedy, nie znalazłem nigdzie takiej informacji. Wydaje mi się, że wydarzy się to bliżej rocznicy, czyli raczej w drugiej połowie naszej wersji, raczej w drugiej połowie też września, ale będzie, więc czekajmy tylko na to. Więc jeżeli ktoś przez wiele lat nie mógł trafić jakiejś konkretnej jednej postaci, to to jest ten moment, by ją zebrać albo złapać konstelację dla swojej ulubionej postaci ze standardowego baneru. Na pewno Tighnari jest warty rozważenia, na pewno Jean jest warta rozważenia, na pewno Dehya czy też Mona też są super postaciami. Ja oczywiście jako fan Keqing będę brał Keqing, Qiqi Diluc raczej do skipa, prawda? Wiadomo. Oprócz tego, jak co roku, i myślę, że to już jest taki trochę standardem, będziemy dostawać 20 rolek de facto, 10 rolek, które przyjdzie do nas przez logowanie się do Genshina w określonym czasie, który też zostanie później podany, a 1600 primogemów, czyli też de facto 10 rolek przyjdzie do nas poprzez maila. W tym mailu dostaniemy również Sanctifying Elixir, o którym trochę później, ale dostaniemy też dwa Fragile Resiny, dostaniemy też w tych mailach, bo prawdopodobnie zostanie to rozrzucone znowu na jakieś 4 maile, Tak jak co roku chyba? W każdym razie zostanie to rozrzucone i dostaniemy tam Fragile Resin, dostaniemy też Firstborn First Spirit, czyli nowego pecika, którego będziemy mogli ustawić i będzie sobie za nami latał, prawdopodobnie taki mały smoczek w ładnej skorupce. I jeszcze jakiś gadżet, który nazywa się Kaboom Box. Nie, chyba nie wyjaśnili, co będzie robił, zobaczymy z czasem. A cool, możliwe, że będzie po prostu wybuchał. Wiecie, te anniversary gadżety nie są jakieś wybitnie użyteczne, raczej to są takie sympatyczne rzeczy, które warto mieć jako pamiątkę, prawda? No ale, no ale, no ale. Idąc dalej, bo rzeczy się nie zatrzymują na tym, to już wygląda dobrze, naprawdę to już wygląda dobrze. A i co jeszcze najważniejsze, o czym zapomniałem, no to ten standardowa postać z naszego baneru ze standard... Przepraszam, ja naprawdę nie spałem długo, więc trochę mi się język plącze, ale słuchajcie, pięciogwiazdkowa postać, którą będziemy wybierać ze standardowego baneru, czy też dostaniemy ją w selektorze, tak? To nie jest tak, że w standardowym banerze będziemy musieli wishować, nie, dostaniemy ją zupełnie za darmo, będziemy ją wybierać teraz, ale będziemy ją też wybierać co roku w każdej rocznicy. Przy każdej rocznicy. Czy tych rocznic będzie tak dużo? Zważywszy na to, że mamy Natlan, no potem Shenznaję, a potem nie wiadomo co. No zobaczymy, <laughs> zobaczymy, jak długo Genshin jeszcze pociągnie, ale tak, no w końcu poszli po rozum do głowy, no i w końcu dadzą nam darmową pięciogwiazdkową postać. Super. Idąc dalej. Nowa mechanika została dodana do Character Event Wish and Character Event Wish 2, czyli generalnie do banerów eventowych, do banerów z nowymi postaciami, czyli nie z postaciami, uwaga, nie z postaciami, nie standardowy baner i nie baner z bronią i nie ten baner taki, którego nazw Chronicle Wish Banner. O, Chronicle Wish Banner, ten taki banner, nazwijmy go regionalny, ten, który pojawił się raz, związany z postaciami Mondu, to nie o te banery chodzi. Chodzi tylko o baner z Character Event Wish, na nową postać, która nas najbardziej hypuje i na powracające postaci na rany, prawda? Na tym banerach będziemy mieli taką specyficzną mechanikę, która sprawi, że jeżeli mielibyśmy przegrać 50-50, to jest szansa, że to przy 50-50 nie przegramy. Jak to będzie działać? Jest to trochę dziwnie zagmatwanie wytłumaczone. Bardzo krótko mówiąc, mamy większe szanse na to, że wygramy postać, że dostaniemy postać, którą chcemy. Po prostu w momencie, kiedy przegrywamy 50-50, jest uruchamiany dodatkowe losowanie, które ma dodatkowe szanse na to, czy jednak tego 50-50 nie przegramy i wtedy pojawia się inna animacja, którą jeżeli wmontowałem, to widzicie teraz na ekranie. I krótko mówiąc, możemy tego 50-50 nie przegrać. Jakby sprowadza się to, krótko mówiąc, do tego, że mamy większe szanse na to, że dostaniemy postać, którą chcemy. Koniec końców te szanse są niewiele większe, bo to jest chyba 55% do 45%, przynajmniej tak na razie community to rozumie i tak to zostało nam przedstawione. Jest to strasznie dziwnie, zagmatwanie przedstawione, ale jednak mimo wszystko sprowadza się to do tego, że po prostu mamy większą szansę na to, że dostaniemy postać, którą chcemy dostać, prawda? Więc dobrze, fajnie dla nas, ale to nie wszystko. Mamy, słuchajcie, na banerze z bronią fantastyczną zmianę, która zmienia nam ilość fate pointów potrzebną do zdobycia naszej wymarzonej broni. Jeżeli rolujecie na weapon bannerze, ustawiacie broń, którą byście chcieli dostać, prawda? Do wersji 4.8 mieliśmy to zrobione w taki sposób, że w momencie, w którym dostaniemy broń pięciogwiazdkową, no to dostanie, nie jest to broń, którą sobie ustawiliśmy w tych naszym fate pointcie, w tym naszym Epitomized Pathie, to dostajemy jeden Fate Point, prawda? Jeżeli znowu przegramy i nie dostaniemy tej broni, którą chcemy, to dostajemy drugi Fate Point i dopiero za trzecim razem de facto dostaniemy tą broń, którą chcemy. Zmniejszają tą ilość Fate Pointów do jednego, co oznacza, że jeżeli raz przegramy na broń, to następna broń będzie na pewno tą bronią, którą chcemy, pięciogwiazdkowa. Więc generalnie bardziej będzie się opłacało rolować po weapon, w sensie po bronie na weapon event banerze. Super zmiana. Słuchajcie, oprócz tego kolejne fantastyczne zmiany dochodzą do wersji 5.0, jeśli chodzi o artefakty. Artefakty w tym momencie będą w stanie być przerabiane nie tylko na morę, w sensie nie na morę, która była do tej pory domyślnym dropem, jaki otrzymywaliśmy w momencie, kiedy rozbijaliśmy artefakty, w momencie, w którym usuwaliśmy je z naszego plecaka, można było dostać morę. Nie musieliśmy używać artefaktów do tego, żeby je używać jako materiał do wzmacniania innych artefaktów, można było się ich całkowicie pozbyć i dostać za to morę. Teraz tej mory dostawać nie będziemy, zamiast tego będziemy dostawać nasze buteleczki z expem do artefaktów, więc super sprawa, żeby po prostu lepiej czyścić ekwipunek i pozbywać się na bieżąco artefaktów, których nie chcemy, a później po prostu korzystać z tych buteleczek, których wartość będzie dosłownie odpowiadała temu, przynajmniej tak zrozumiałem, wartość będzie odpowiadała temu, jak wartościowe były dane artefakty, więc super sprawa generalnie na plus. Oprócz tego dostajemy Sanctifying Elixir, nową mechanikę, o której wspomniałem przy okazji tutaj tych dodatkowych bonusów. Ta mechanika będzie sprawiała, że będziemy mogli wybrać main statę naszego artefaktu, jaki chcemy stworzyć. De facto to trochę działa jak taki printing, jak takie drukowanie artefaktu, wymarzonego artefaktu. Wybieramy sobie, jaki chcemy set artefaktu, wybieramy, jaki chcemy to, że jaki ma być to piece artefaktu, czy piórko, czy goblet, czy whatever. I oprócz tego wybieramy sobie main statę i wybieramy sobie dwie substaty i taki artefakt zostanie nam stworzony. Jest to mechanika, co do której wiele detali nam jeszcze nie podano. Wiemy natomiast, że te Sanctifying Elixiry, które będą służyły jako jakby naboje do tej drukarki, <laughs> nazwijmy to, jako tusz do drukarki, jako materiał do stworzenia takiego artefaktu będzie można znaleźć w Open Worldzie, w Natlanie, będzie je można zdobyć poprzez przerabianie dużej ilości artefaktów, ale z tego, co widziałem, jest tam jakiś ogranicznik, więc podejrzewam, że tego przerabiania nie będzie można nadużywać. No i będzie oczywiście też w Battle Passie, ale w wersji płatnej. Może też jeszcze gdzieś indziej napisano, że etc., prawda? Ale nie podano dokładnie gdzie, więc zobaczymy z czasem. Więcej informacji na pewno się pojawi w przyszłości, więc warto będzie to śledzić. Ale dobra, jest to niewątpliwie, jest to świetna zmiana, no bo będziemy mogli sobie wybrać, jaki konkretny po prostu artefakt chcemy stworzyć, więc już widzę po prostu tworzenie tych artefaktów Pyro Damage Bonus double critem na substacie, albo main stata crit damage i substata crit rate na artefakty, których nie możecie hitnąć. Świetna zmiana, na pewno nie do nadużywania, ale na pewno jest to dodatek, który się przyda i który Po prostu będzie przyjemny w użytkowaniu. Dodatkowo, oprócz tego, słuchajcie, w trakcie Natlanu będziemy otrzymywać dodatkowe primogemy, 500 primogemów za zrobienie Archon Questów natlanowych. Problem jest jednak taki, że będzie można je otrzymać tylko w wersji, w której Natlan wypuścił dany Archon Quest. Co to oznacza? Że gdy wypuszczony zostanie Archon Quest do Natlanu, pierwszy i drugi akt, które pojawiają się w wersji 5.0, to przez wersję 5.0 będziemy za jeden akt i za drugi akt dostaniemy dodatkowe 500 primogemów, będziemy mogli je odebrać. Znowu pokazuję wam na ekranie, jak to mniej więcej wygląda. Jest tam ten licznik, jest to odliczanie tego czasu, co sprawia wrażenie, jakby po prostu faktycznie, oni nie powiedzieli tego wprost, ale to dość mocno sugeruje, że tylko przez daną wersję będziemy mogli otrzymywać te primogemy, więc bardzo benefitują to, żebyśmy robili Archon Questy w trakcie wersji, w której te Archon Questy wychodzą, nie zostawiali sobie tego na później, bo później tej nagrody prawdopodobnie nie będzie. Tak to wygląda, tak spekuluję, nie mam innych sugestii w tym temacie, więc najprawdopodobniej tak będzie to wyglądało. Podobna sprawa ma się, tak trochę przeskoczę, podobna sprawa ma się, jeśli chodzi o story questy. Moi drodzy, story questy również dostały troszeczkę mały bonusik. Tych primogemów za zrobienie story questa jest troszeczkę mniej i to chodzi oczywiście o nowe story questy, tak samo jak chodzi o nowe Archon Questy. Nie działa to wstecz. Niemniej jednak te nowe story questy, czy też Tribal Chronicles, bo to jest troszeczkę inny wątek, to jest się inaczej będzie nazywało w Natlanie, niemniej jednak za nie również dostajemy primogemy, za nie również dostaniemy też oprócz primogemów jakieś dodatkowe materiały, które pozwolą nam rozwinąć postać aż na 60. poziom w miarę łatwo. Miły dodatek, ale znowu będzie, on ma ten licznik, więc sugeruję, że będzie on raczej funkcjonalny tylko w czasie, gdy ten, generalnie w wersji, w której wyszła ta postać, tylko w tej wersji będzie ten dodatkowy dodatek. Tak to wygląda przynajmniej po tym odliczaniu, jak już po raz kolejny mówię, jeżeli się coś zmieni, to nie krzyczcie na mnie za mocno, ale no, wnioskuję na podstawie tego, co zostało nam pokazane tutaj. Dodatkowo za rozwijanie statuły 7 i tabletu Tablet of Tona w Natlanie, coś tak prawdopodobnie coś na zasadzie jakiegoś drzewa, bądź też jakiejś cebulki, fontanny jak Fontaine czy czegoś takiego, nie wiadomo, czym to do końca będzie, niemniej jednak generalnie również za otwieranie Shrine of Depths będziemy dostawać więcej primogemów i koniec końców ma to wynieść ponad 1000 primogemów więcej niż inne regiony do tej pory, więc cool, więcej primogemów dla nas, my się cieszymy. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, story questy zostały zamienione trochę w Tribal Chronicles, tutaj troszeczkę jest zamieszanie, jeśli chodzi o system reputacji w Natlanie, ponieważ jest on bardziej rozrzucany po różnych tribach niż konkretnie jakby scentralizowany jak do tej pory. I story questy zostały włączone trochę do systemu reputacji i one tam jakoś sobie będą funkcjonowały wewnątrz tego. Trochę nie do końca skumałem, jak to będzie działać i musimy się poczekać na więcej informacji znowu. Możliwe, że po prostu ma to związek z tym, że postacie są tak mocno zakorzenione w swoich jakby plemionach, że oni chcą w jakiś sposób połączyć te questy plemienne, które w ogóle się pojawiają z story questami danych postaci. Jak to wyjdzie w praktyce, będziemy musieli poczekać i zobaczyć. Niemniej jednak na pewno jest to zmiana ok, Na pewno nie na minus. Na plus jest to, że dostaniemy więcej primogemów za to, że po prostu zrobimy tego story questa, tylko znowu no, musimy go zrobić w czasie, w którym on wyszedł, więc trochę zauważyłem, że te wszystkie zmiany, o których tutaj mówię, taki trochę off topic, ale zauważyłem, że te wszystkie zmiany, o których tutaj mówię i które na tym 5.0 się pojawiają, to są takie zmiany, które mają na celu przyciągnąć nas do grania do Genshina tu i teraz i benefitować nasze granie tu i teraz, w momencie, kiedy oni ten dany content wypuszczają. Jest to FOMO, jest to trochę męczące dla graczy, którzy tego nie lubią. Znaczy nikt tego nie lubi, to jest generalnie słaba mechanika. No ja mam to trochę gdzieś osobiście, ponieważ i tak gram w Genshina na bieżąco. Niemniej jednak no nie można na to nie patrzeć krytycznie, no bo jest to mechanika dość problematyczna generalnie, prawda? Chciałoby się grać w grę wtedy, kiedy chcemy, a nie wtedy, kiedy nas gra do tego zmusza. Niemniej jednak no jest jak jest, więc ja mogę się tylko cieszyć, że tak naprawdę nie jest to, jest to zmiana na plus z tego powodu, że nic na tym nie tracimy, jeżeli zrobimy to później, prawda? W porównaniu do tego, co było do tej pory. No jest to tylko po prostu dodatkowa nagroda, że robisz to w odpowiednim czasie. Niewłaściwe mechanika, trochę siadająca na psychę, bądźcie z tym ostrożni, grajcie tylko wtedy, kiedy naprawdę macie czas, nie zaniedbujcie swoich obowiązków. No ale jest jak jest, nie będę tutaj was moralizował, idziemy dalej, no każdy ma swój rozum. Słuchajcie, dodatkowo stamina, to trochę dla nowych graczy informacja, stamina, którą odblokowywało się za ulepszanie statuły de facto w Mondstadt i Liyue na samym początku naszej przygody, prawda? Ulepszając statuę 7 w Mondstadt i Liyue dostawało się coraz więcej staminy, ta mechanika potem została porzucona, bo nie można mieć aż tak dużo staminy chyba. No w każdym razie w tym momencie tą staminę będzie można odblokować, niezależnie od którą statuę w jakim danym regionie ulepszamy, więc cool, ale dla graczy starych wyjadaczy to nie ma najmniejszego sensu, nic to nie zmienia, nie zwiększa nam się limit staminy, nie sprawia to, że staminy mamy więcej, więc to nie jest zmiana, która jakkolwiek dotyczy graczy, którzy już grają długo w tą grę i mają te statuły porozwijane na maksa. Battle Pass dostaje też optymalizację. Jest to zmiana, która sprawi, że będziemy mogli sobie wybierać, jakie resursy, czy też more, czy jakieś tam enchantment ory, czy te karteczki z expem, czy Sanctifying Munition, czy jakieś inne generalnie nagrody by chcemy dostawać w Battle Passie. Będziemy mogli trochę bardziej kustomizować sobie tego Battle Passa na samym początku wejścia nowego Battle Passa. Zobaczymy w praktyce, jak to wygląda. Pokazali nam to poniekąd w trakcie live streama, ale jak to w praktyce będzie wyglądało, doświadczymy tego tylko w wersji 5.0. Na pewno jest to spoko zmiana, bo jeżeli komuś brakuje mony, to może ją dostać z darmowego baneru, znaczy z darmowego wyboru, ale jeżeli komuś brakuje mory, no to może zdecydować, że chce moren ponad, nie wiem, Mystic Enchantment Ory, które może sobie wykopać, czy też wykraftować u kowala, prawda? Więc super sprawa, że po prostu dostajemy jakby możliwość modyfikowania tego. I tak samo jeżeli kupujecie Battle Passa, jeżeli płacicie za Battle Passa, będziecie mogli wybierać, jakie talent level up materiały byście chcieli, z jakiej nacji w tym Battle Passie dostawać, ale to jest tylko wersja płatna znowu. Oprócz tego World Level 9 jest dostępny, będzie dostępny od wersji 5.0, słuchajcie, co sprawia, że na tym World Levelu drop materiałów z postaci, z normal przeciwników, z elite przeciwników i z bossów w Open Worldzie będzie zwiększony.
Zwiększa się też oprócz tego drop rate materiałów niektórych oponentów, tak po prostu, co sprawia, że te buffy na siebie nachodzą i tych materiałów powinno naprawdę dropić trochę więcej. Super zmiana, żeby mniej farmić, więcej czasu spędzać na przyjemniejszej <laughs> rozgrywce, prawda? No ale jak ktoś lubi, będzie farmił jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej, prawda? Regional Speciality Tracking Function, czyli będziemy mogli sobie trackować specjalności, podobnie jak trackujemy sobie przeciwników w danym świecie tymi kółeczkami po prostu określonymi na mapie. Nic nadzwyczajnego, bo to też już padło jakiś czas temu, więc oni tylko nam o tym przypominają. Z takich najważniejszych rzeczy to chyba mamy wszystko. Pamiętajcie, że resetuje się też sklep, więc jakby dodatkowe nagrody za kupowanie Genesis Kryształów, których i tak się nie opłaca kupować. Stellar Reunion, czyli evencik dla powracających graczy, znowu wraca. On jest super, jeżeli nie graliście dłużej niż tam chyba 45 dni. Jeżeli nie graliście długo i wracacie teraz, to dostaniecie dodatkowe rolki, więc cool. No i Archon Quest w Natlanie supportuje Quick Start, co sprawia, że będzie można zrobić Archon Quest w Natlanie zaraz po zrobieniu Archon Questów w Liyue. Nie trzeba będzie iść do Inazumy, do Sumeru i do Fontaine, można od razu wskoczyć do Natlanu. Jest to kontrowersyjna zmiana moim zdaniem, bo mocno wpływa na to, jak odbieracie fabułę Genshina, tym bardziej, że Natlan wydaje się gotować całkiem ciekawą fabułę, ale o tym nie w tym materiale. Niemniej jednak, kurczę, jest to zmiana ok, myślę, dla nowych graczy, żeby sobie wskoczyć od razu na ten nowiutki content, który jest promowany. Jakby rozumiem, dlaczego taka zmiana wynika. Mimo wszystko nie bym jakoś niespecjalnie zachęcam do robienia tego, aczkolwiek rozumiem, skąd to się bierze, więc jeżeli komuś bardzo zależy na wskoczeniu w najnowszy content, który teraz jest promowany, który zobaczył gdzieś tam w jakiejś reklamie Genshina i u swoich content creatorów i bardzo chce grać w Natlan, a nie ma skończonych Archon Questów Fontaine, czy Sumeru, czy Inazumie, no to może ten Natlan zacząć. Nie polecam, jako gość od lora nie polecam, ale pokazuję, że jest taka możliwość. Uważam, że jest to spoko możliwość, tylko trzeba ją rozważnie, rozważnie wykorzystywać. A, słuchajcie, no poza tą grafiką są oczywiście jeszcze banery na 5.0. Mualani plus Kazuha w pierwszej połówce oraz Kachina jako czwórka. W drugiej połówce Raiden i Kinich. Jednak ważne jest jeszcze to, że Kachinę każdy z nas dostanie za darmo. Swoją drogą Kachina, czterogwiazdkowa postać, prawda? Każdy z nas dostanie ją za darmo za robienie Archon Questa pierwszego aktu w Natlanie. Nie zostało powiedziane, w którym momencie, czy za całość, czy za gdzieś w połowie już dostaniemy. Niemniej jednak robiąc ten Archon Quest dostaniemy Kachinę za darmo, więc super. Słuchajcie, no oprócz tego jest jeszcze większy poziom Imaginarium Theater. Co to oznacza? Zostały popełnione pewne zmiany w Imaginarium Theater, które mają na celu usprawnić naszą rozgrywkę, jeśli chodzi o zmiany z Wanderer's Boon, tym takim dodatkową kartą, która pozwalała nam wybierać jakieś efekty. Teraz mają być one bardziej czytelne, bardziej dostosowane, więc generalnie taka zmiana trochę ułatwiająca naszą rozgrywkę, przyjemna dla graczy, ale oprócz tego zostały wprowadzone nowe piętra do, jeżeli można tak nazwać, nowe, nowe, nowe piętra do Imaginarium Theater, Jeszcze wyższy poziom trudności, jeszcze dodatkowe nagrody, więc coś dla, wiecie, tryhardowych graczy zostało wprowadzone. Jest dużo zmian dla graczy nowych, jest dużo ułatwień dla takich casualowych graczy, ale jeżeli ktoś jest tryhardem i chce mocno cisnąć w Genshinie i mieć dużo rozbudowanych postaci i generalnie zdobywać wszystkie nagrody, jakie są tylko możliwe, Imaginarium Theater zostaje rozbudowane o kolejne piętra, o kolejne nagrody. Oczywiście mamy też dwa nowe sety artefaktów i mamy nowych 5 craftowalnych broni, które oczywiście są wprowadzane z nowym regionem, ale co ciekawe, 3 z nich będą dostępne za darmo w web evencie, który wyjdzie razem z Natlanem, czy też gdzieś w okolicach wyjścia Natlanu. Będziemy to śledzić, będę oczywiście wrzucać na Discorda link, jeżeli się tylko pojawi coś takiego, żebyście też mogli zdobyć te bronie, więc spoko zmiana, dość nietypowa, nowa, do tej pory nie mieliśmy czegoś takiego, żeby bronie były przekazywane nam przez web event. Warto będzie akurat ten jeden web event w szczególności zrobić i po prostu zgarnąć darmowe bronie. No i co, moi drodzy, myślę, że to wszystko. Tu jeszcze takie podsumowanie na sam koniec wszystkiego, czyli pięciogwiazdkowe postaci, nagrody, prawda, gadżet i nasz pecik, który też jest de facto gadżetem, fejty, reset sklepu, to są te bronie, o których wspominałem, to są te primogemy, o których wspominałem za robienie Archon Questów i za story questy wraz ze swoimi materiałami do ulepszania postaci, Quick Start, zwiększony primogemy generalnie za eksplorowanie nowej mapy, czyli za statuę 7, za podnoszenie, za Shrine of Depths, więc generalnie tych primogemów będzie więcej. Zmiana, jeśli chodzi właśnie o Fate Pointsy w broniach, zmiana jeśli w wishowaniu po bronie, zmiana jeśli chodzi o wishowanie i przegrywanie na 50-50, w sensie pamiętajcie, wciąż możecie przegrać, ale jest mniejsza szansa, że przegracie, jak nawet jest szansa taka sama, że przegracie, ale jeżeli przegrywacie, to jest szansa na to, że się striggeruje i więc że i tak nie przegracie, więc skomplikowane, ale generalnie lepiej dla nas. World level większy i Intertwined Fate'y za wracanie, o, 40, jeżeli nie było was przez 45 dni. Moi drodzy, z mojej strony to wszystko, jeśli chodzi o takie szybkie omówienie. Nie robię czegoś takiego zazwyczaj, wracam pić kawkę albo się wyspać przed streamem o godzinie 16. Zapraszam was wszystkich, tam będziemy rozmawiać więcej o lore, bo dzieją się bardzo ciekawe rzeczy i ja naprawdę o tym chcę rozmawiać, a to jest taki dodatkowy wrzut, żeby po prostu was może zachęcić do tego, żeby wrócić do Genshina, może zachęcić do tego, żeby jednak grać, że robią dobrze, że w końcu pochwalić Genshina za to, że w końcu robi coś dobrze, że chyba w końcu zaczęto nas dostrzegać. Miło być po prostu, wiecie, tak pogłaskanym po główce i docenionym, że jednak jest fajnie, że gracie i tak trochę się poczułem. Generalnie moja opinia jest dość pozytywna, jeśli chodzi o tą wersję i o to, co dostajemy. Może to wynikać z tego, że do tej pory dostawaliśmy tak tragiczne nagrody, <laughs> nie oszukujmy się, może to z tego wynikać, może to jest jakaś nowa normalność, na pewno to jest coś, co powinno być zawsze i krytykujmy za to, że tego nie było, ale jednocześnie cieszmy się, że jest, że w końcu jest, że dostrzegli, a nie kolejny rok musimy mocno narzekać na to, co się wydarzyło, bo w tym roku jest całkiem, całkiem dobrze. Te pięciogwiazdkowe postacie na pewno zamkną twarz wielu osobom, <laughs> które narzekały na to, że Genshin nic nie robi, a Cóż, dajcie znać, co wy sądzicie o tym wszystkim, czy się cieszycie z tych zmian, czy was przekonują do tego, że warto wrócić, albo warto zagrać, albo uważacie wręcz przeciwnie, że no to FOMO, które zostało tu wprowadzone, jest zbyt duże i bardzo wam się to nie podoba. Ja też to w pełni rozumiem, mam swoje zdanie, ale też w pełni rozumiem, że wam się to nie spodoba. Dajcie znać, ja jestem mega ciekaw, zawsze czytam wszystko. Dobra, już nie przedłużam, uciekam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Bye!